Witam, witam. Ludzie, ludzie, cuda w tej budzie. Bo to przede mną właśnie i przed wami oczywiście właśnie dostałem dodatki do planszowego Dark Soulsa. To jest po prostu niesamowite. Niesamowite. Jeżeli oglądacie moje filmy, jakiś czas temu recenzowałem podstawkę gry planszowej Dark Souls i jeden dodatek, czyli Darkroot Expansion, czyli to jest po prostu ten ogród Darkroot, tam gdzie mieliśmy Artoriasa, Sifa. Pokazywałem wam te dodatki i od tamtej pory jakaś część dodatków wyszła. Można je było normalnie kupić w sklepie, ale pewna część, taka można powiedzieć najważniejsza część, w ogóle nie wyszła. Firma kompletnie olała ten temat, czyli ten cały Steamforged Games kompletnie olał ten temat. To jest w ogóle ciekawa historia z tymi, bo od 2016 roku oni zapewniali ludzi, którzy ufundowali im tą grę na Kickstarterze, wpłacali datki, oni zapewniali ludzi, że ta gra będzie, będzie, będzie i będzie. Niektóre dodatki można było kupić na sklepach, ale niektóre dodatki, jak na przykład ten i ten za nim, nie można było kupić na sklepie. Te dodatki można było tylko dostać, jeżeli wspierałeś na Kickstarterze oczywiście za większą kwotę. I oni tak zwodzili ludzi za nos przez przeszło 3 lata, od 2016 roku. Mamy koniec 2019 roku, grudzień, 2 grudnia. I oni do tego czasu zwodzili ludzi, do końca listopada zwodzili ludzi, że ciągle te dodatki wyjdą. Pamiętam te zapowiedzi na sklepie, bo na przykład płyty można było dostać na sklepie i ja od 2018 roku widzę, jak początek 2018, wakacje 18, grudzień 18, początek 19, wakacje 19, czwarty kwartał 19, no i w czwartym kwartale rzeczywiście się pojawiły. Steamforged kompletnie olało ten temat. Oni zebrali niezłe pieniądze, ufundowali na Kickstarterze Dark Soulsa plus parę dodatków z bossami głównych, no głównie właściwie bossów, które można było dostać na sklepach, bo to były takie dodatki, które też się pojawiały właśnie na sklepach, można było je dostać. A takie dodatki jak na przykład te dwa, one były tylko dla wspieraczy, dla tych, którzy zapłacili konkretnie za ten produkt wyższe nominały. I oni do teraz ich nie dostali. Dopiero teraz ludzie dostali, kiedy już o tym zapomnieli nawet, to dostali, bo skąd je mam? Kupiłem od gościa. Dlaczego je sprzedawał?
Dlatego, że przez te 3 lata, odkąd kupił sobie podstawkę i ograł tylko te dodatki, które były dostępne, znudziła mu się ta gra, jak większości innych osób, i zaczęli te gry sprzedawać. Gry najczęściej już się posprzedawały dawien dawna. I teraz na przykład typ, od którego to kupiłem, był w ogóle w szoku, że to do niego przyszło. Tak się zdziwił, mówi, że choj. I to nie jest jeden przypadek. Na OLX-ie widnieje już kolejna aukcja, gdzie znowu są wszystkie dodatki, a na eBay już jest tego multum. I multum ludzi to już sprzedaje. Właśnie z tego powodu, że przez te 3 lata już im ta szajba na planszowego Dark Soulsa przeszła. Zajęli się czymś innym. Już nie chcą w to grać. Sprzedali podstawkę, sprzedali dodatki, które mieli, a pieniędzy z tego Kickstartera nie mogli wycofać. Więc kiedy im to przyszło, to oni zaczęli to teraz sprzedawać. I można to w różnych cenach kupić. Bo ludzie troszkę sprzedają to taniej niż albo, no nie wiem jak to było. Nie fundowałem na Kickstarterze, więc nie wiem. Ja wszystko kupiłem od ludzi, no ale nie używane. To było w folii, tylko już nie jest w folii, bo przed filmikiem sobie folię ściągłem, ja musiałem to zobaczyć na własne oczy, czy się wszystko zgadza, czy gościu na przykład sobie czegoś nie powyjmował, ale na szczęście był uczciwy, także szacun wielki. I zestawy przyszły. Zestawy przyszły. I co jeszcze najlepsze mogę powiedzieć odnośnie Steamforged Games? Steamforged Games nieźle wydymało, że tak brzydko powiem, wspieraczy z Kickstartera. Jak wydymali? No tak wydymali, że w zapowiedzi, bo przeglądałem te zakładki na Kickstarterze, jak były te wszystkie dodatki dla wspieraczy, to tych dodatków było więcej. A oni teraz, żeby ciąć koszty po tych 3 latach, kiedy chyba ruszyło ich sumienie, że jednak nie warto więcej olewać jak powyżej 3 lat, powyżej 4, bo to już prawie 4 lata będzie niedługo, żeby nie olewać dalej tych graczy, więc stworzyli te dodatki i te dodatki wydali. W jaki sposób je wydali? Wydali je w taki sposób, że połączyli dwa dodatki w jedno. Nie wszystkie, ale na przykład pierwszy dodatek, który zawiera klasy postaci, czyli coś, co do Dark Soulsa jest, no kurde, znamienite, no kto by nie chciał pograć człowiekiem znikąd, albo piromantą, czy czarodziejem, prawda? Tych postaci nie było, teraz je dostaliśmy. Ale ten dodatek miał zawierać tylko i wyłącznie te postacie i nic więcej. Tak było na Kickstarterze zapisane. Natomiast kolejny dodatek zawierał postacie w zbrojach. Tutaj co mamy?
Tutaj mamy wszystko. Dwa w jednym. Armor Set to był całkowicie inny dodatek i character set. Dwa dodatki w jednym połączone. I tak samo połączyli summony i dodatek z najeźdźcami. Też został połączony. To miały być dwa dodatki, a zostały połączone w jedność. Co najlepsze, zanim w sumie jak już Steamforged zaczął olewać graczy, bo moim zdaniem to Steamforged po prostu zbyt dużo sobie samemu naobiecał. Oni chyba się rzucili z motyką na słońce, zebrali niezłe pieniądze, naobiecali ludziom, że wydają fajne dodatki, a czas naglił i nagle zaczęły pojawiać się inne gry, bo w międzyczasie, kiedy oni powinni robić te dodatki, oni już zrobili Horizon Zero Dawn, potem zrobili już planszówkę Resident Evil 2 na podstawie tego najnowszego remake'u. To gdzie miejsce na te dodatki? Oni ich w ogóle nie robili. Oni ich w ogóle nie robili, dopiero chyba, mówię, ruszyło ich w końcu sumienie, że trzeba to zrobić i żeby nie rozdrabniać się, to już zaczęli łączyć te dodatki i wysłali. Ale tu jeszcze jedną ciekawostkę za chwilę o łączeniu dodatków powiem. Zauważyłem też taką ciekawą rzecz, bo jak przeglądałem te dodatki, pierwszy dodatek, tak jak pokazałem, jest Character Expansion i Armor Set. Drugim dodatkiem są płyty zawierające Darkroot Basin i Iron Keep, czyli Żelazna Forteca i Ogród Darkroot. No ja mam już dodatek Ogród Darkroot, więc będzie się fajnie grało na planszach z ogrodu. A trzecim dodatkiem, wow. Trzecim dodatkiem, no, stańcie tam. Trzecim dodatkiem jest dodatek z Pursuerem, czyli z jednym z ciekawych bossów z Dark Soulsa 2. No i mamy tutaj tego Pursuera, on się nazywa Explorer Expansion. I ten dodatek zawiera parę nowych postaci, Mimika, Pursuera i oryginalnie ten dodatek został też zmieniony, ponieważ coś z niego zabrali. Ten dodatek powinien zawierać jeszcze, jak on się nazywał? On był ukrytym bossem w Dark Soulsie 2. To był jeden z bardzo... On był chyba jeden z najtrudniejszych bossów w Dark Souls 2. On był ukryty. Można w ogóle do tego... Normalnie do tego poziomu z tym bossem nie dostałeś się normalnie. <laughs> Ja osobiście tego bossa nie widziałem. To był jakiś... On wyglądał jak taki samuraj w zbroi tych takich rycerzy, co biegali właśnie w żelaznej fortecy. Zapomniałem, jak on się teraz nazywał. I on powinien w tym dodatku być. Ale go nie ma. Usunęli go z tego dodatku. Natomiast zastąpili go Old Dragon Slayer Cards.
Ciekawostka. Ponieważ Steamforged, jak sprzedał swoje dodatki, podstawkę i dodatki, te wcześniejsze, zanim zaczął się zabawiać w to, to na swojej stronie oficjalnej wrzucił w PDF-ie karty postaci i figurki, które można było sobie w warunkach domowych legalnie wydrukować. I na przykład tam był mimik, można go było sobie wydrukować na papierze, złożyć go na pół, skleić i cieszyć się papierowym mimikiem. Durnowate. I wydali też karty Old Dragon Slayer, stary zabójca smoków. Jeżeli graliście w dwójce, to w tej fortecy Błękitu, co opuszcza się ten most, to właśnie jest Old Dragon Slayer. On wygląda jak ornstein, ale to nie jest ornstein. I po prostu stary zabójca smoków. I oni to karty do tej postaci też wydali u siebie w PDF-ie. Po to, żebyśmy sobie je wydrukowali i mogli się cieszyć grą. Gdzie jest figurka? Postanowili nie wydawać figurki, tylko ciąć koszty, ponieważ przecież w podstawce mamy Ornsteina i Smauga. A Old Dragon Slayer wygląda jak ornstein. To po co robić kolejnego Ornsteina jako figurkę? Tylko nie nazywać go ornstein, a Dragon Slayer? Po prostu dajmy ludziom karty, a figurkę sobie zastąpmy Ornsteinem. Ja tak zrobiłem. Wydrukowałem sobie te karty u fotografa na papierze fotograficznym, a teraz dostajemy te karty tutaj. Razem oczywiście z licznikiem życia, z pierścieniem, z kartami ekwipunków, prawda? Dostajemy tutaj też Silver Knight Spearman, Firebomb Hollow i dostajemy też takie dodatki jak Terrain Miniatures, czyli skrzynia, beczki, nagrobek i ognisko nasze kultowe, no i oczywiście figurkę Pursuera i minibossa Mimika, który troszkę, no ja będę musiał to doczytać, jak to działa, wiem, że on się pojawia w skrzyniach, no jak to Mimik, prawda? Tak to wygląda, także wyrzucili stąd tego Sir Alonne, on się tak nazywał, Sir Alonne. On jest jednym z najtrudniejszych bossów z Dark Soulsa 2, widziałem streamy, gdzie ludzie naprawdę tracili na nim zdrowie, nerwy i zęby zjadali. Sir Alonne, tak. On siedzi po turecku tak jak samuraj, walczy kataną samurajską w takiej zbroi płytowej, troszkę jak właśnie tacy starzy samuraje. I on powinien tutaj być. I na jego miejsce dodali właśnie, jego zabrali oficjalnie, a dodali Old Dragon Slayer Cards. Fajna sprawa, bo teraz w końcu będą prawdziwe karty. Już nie drukowane, już te drukowane mogę sobie spalić w piecu, a teraz będę miał prawdziwe karty i mogę używać figurkę Ornsteina jako prawilną figurkę do gry, jako kolejnego minibossa. Także jestem bardzo zadowolony.
No i ostatnią rzecz, o której powiem. Ten filmik będzie tylko taką zapowiedzią. Dopiero w następnych dwóch filmikach pokażę te dodatki, które tutaj otworzę, pokażę karty i tak dalej. Ale chciałem jeszcze tylko powiedzieć jedną rzecz. Gracze, którzy wsparli na Kickstarterze za największą kwotę, czyli za tą oficjalną, najdroższą kwotę, nie wiem ile, bo nie patrzyłem na tego, teraz chyba już nie piszę nawet za ile, to dostając wszystkie dodatki, mieli dostać ekskluzywną figurkę Solaira w oczywiście pozycji Praise the Sun, z dodatkowymi kartami do tego Solaira, z jego ekwipunkiem, z jego ekwipunkiem po prostu karty do Solaira i figurkę Solaira. To miał być ekskluzywny prezent dla tych, którzy wsparli za największą kwotę, którzy dostali wszystkie te dodatki i dodatkowo dostali ekskluzywnego ornstein, ekskluzywnego Solaira, którego można było przyzwać sobie jako summona. Jak zostali wydymani ci gracze? Ano tak zostali wydymani, że <laughs> Solaira dodali do summonerów, do tego paku z summonerami. Więc teraz ten pak można sobie pewnie kupić za jakieś 150-200 zł i można się cieszyć posiadaniem Solaira z kartami, którego normalnie pewnie, nie wiem, tam dostawałeś, jeżeli zapłaciłeś tam, nie wiem, no nie wiem ile, dajmy na przykład 1000 dolców. Jeżeli wsparłeś na Kickstarterze za 1000 dolców, to wtedy, tak czysto przykładowo mówię, to wtedy dostawałeś Solaira, a teraz Solaira możesz sobie kupić w tym paku z summonerami, bo on tam został dodany. Wcześniej miało go tam nie być, teraz już został tam dodany, także chcesz Solaira, możesz go posiąść z tamtego paku. Możesz sobie kupić pak z summonerami i posiadać Solaira, cieszyć się jego unikatową pozycją dla graczy Dark Souls. Tak zostali wydymani wszyscy gracze. Ja nie wspierałem, także nie zjadałem na tym nerwów. Wiem, że ludzie na forach czytałem, że ludzie nieźle nerwy na tym zjadali, jak czekali, czekali, ciągle dostawali tylko na maile powiadomienie, że już będzie, ludzie, już będzie. Jednak nie będzie. Poczekajcie jeszcze pół roku, a już będzie, wakacje nie będzie, jednak poczekajcie, może gdzieś pod koniec roku i pod koniec roku jebudu i do ludzi przychodzi cały pak, kontenery sypią się z nieba, spadają jak meteoryty i ludzie dostają dodatki wszystkie, wow! Zabiłem dodatek i mało nie zabiłem własnej kamery. Dostają dodatki i wystawiają je na Allegro, na OLX-ie, na eBayu i sprzedają, bo już sobie w to nie grają. Po 3 latach gusta się zmieniają, już mogą w to nie grać i widzę, że ludzie już nie grają, bo typ, od którego to kupiłem, po prostu już w to nie gra. Sprzedał podstawkę, jeżeli miał jakieś dodatki, to sprzedał, opowiadał tylko, że sprzedał podstawkę.
I tyle. To już mu nie było do niczego potrzebne i sprzedał. W dzisiejszym filmiku to w sumie będzie tyle. Chciałem tylko tak zainicjować to, co się stanie w dwóch najbliższych filmikach. Z racji tego, iż płytki nie nadają się za bardzo do osobnego filmiku, więc mogę tylko pokazać. To są płytki Darkroot Basin, czyli ogród Darkroot i Żelazna Forteca. I mamy tu 9 płytek dwustronnych z ogrodu Darkroot i z Żelaznej Fortecy. To jest płytka wejściowa. No i o, to jest płytka Mega Bossa, main bossa, czyli tego bossa głównego. Jak wygląda z drugiej strony? Z drugiej strony wygląda tak. Tutaj jest mini bossa. No, spoko wygląda. No i tak każda pozostała płyta. Jestem bardzo zadowolony, że nabyłem. Niemały pieniądz, ale nie warto na tym oszczędzać. Jeżeli jesteście fanami Dark Soulsów, to są pozycje, które w Polsce niewiele osób wspierało na Kickstarterze ten projekt. Bardziej oczywiście tam jakaś Ameryka, bo w sumie Steamforged Games jest angielską firmą, jeżeli dobrze pamiętam, chyba z Londynu. No ale ogólnie tam gdzieś tam, no za granicą, nie? W Polsce jak to w Polsce. Wspierali ludzi, jak widać zresztą na załączonym obrazku, ale pewnie to by był jakiś tylko ułamek tego, co wspierali w innych krajach, więc w Polsce ci, co dostali, sobie zachowali, to sobie zachowali, a ci, którzy sprzedają, no to są na OLX-ie, widziałem, były na Allegro, bo to z Allegro jest kupione. Ale na eBayu też można kupić. Nawet widziałem, że ludzie ten dodatek z postaciami, z tymi armor setami sprzedają za 19 dolarów. Ktoś sprzedaje. No także myślę, że 19 dolarów to jest na pewno bardzo dobra kwota i warto w tej kwocie to sobie zakupić. Kwoty są różne, z ciekawości patrzyłem na eBaya, ale jeżeli jesteście fanami Dark Soulsa, macie podstawkę, fajnie wam się grało, no to dokupcie sobie dodatki, bo te dodatki przynajmniej, to znaczy, no myślę, że te dwa na pewno. Płytki, no jeżeli znudziło wam się granie na podstawowych dwóch bazach, no to wiadomo, te płytki jak najbardziej, a ten dodatek jest must have. A ten dodatek też wnosi coś ciekawego, bo wnosi wam oryginalne karty do tego Dragon Slayera, wnosi wam fajnego Pursuera. Jeżeli nie lubicie Pursuera, no to wnosi wam Mimika, którego no myślę, że powinno się posiadać. No i wnosi wam dwie dodatkowe figurki plus jeszcze trójwymiarowe modele tego, co mieliśmy w No w tych, oczywiście w tam żetonach, prawda? Tylko że jest tego plus i minus. Zajebiście to wygląda, można sobie to pomalować, ale pudło, oryginalne pudło plus Darkroot Expansion, patrzcie, patrzcie, jakie to jest duże. Dołóżmy jeszcze to do tego, to, to, plus to i najlepiej jeszcze kupmy sobie jakiegoś bossa i dołóżmy jeszcze ten dodatek z bossem. I teraz jedźcie gdzieś z tym. To chyba kurna trzeba przyczepkę albo taczkę ze sobą wziąć lub jakiś wózek na kółkach, żeby to przetransportować. Jak wy na Boga to weźmiecie? Chyba że kupicie sobie walizkę z Warhammera za 300 zł, taką zajebistą, otwieraną, wygąbkowaną w środku i to chyba wszystko tam wpakujecie już bez pudełek, tylko osobnie w te gąbki powkładacie figurki, prawda? To jest chyba jedyne rozwiązanie, ale dość kosztowne, bo takie walizki kosztują po chyba 200-300 zł, także jest to dodatkowy koszt. Ale no matko jedyna, jak to zabrać? Wiem, że wyszły takie gąbkowe organizery, ale to są gąbkowe organizery właściwie tylko na podstawkę. Gdzie te dodatki wpakować? To już Ogród Darkroot, Sif, jakim on jest potężnym modelem, Artorias. Jak takie modele przetransportować, jeżeli nie chcecie brać oryginalnego tego? Wrzucić tak do torby, to się wam poniszczy, połamie. A jak malujecie, to się farba poniszczy, poobdrapuje. Więc jak to przetransportować? No, ja to woziłem, te dwa dodatki woziłem do drugiego miasta, żeby grać z kumplami. Te dwa dodatki woziłem w wielkiej torbie, już było ciężko, bo to jednak swoje waży. Dołóżmy jeszcze do tego to. Jak to zabrać? No mówię, ja to będę musiał albo wziąć na dwie torby i dźwigać jak jakiś strongman w rękach, albo nie wiem, albo wziąć jakiś wózek sobie załatwić i to po prostu torbę na kółkach i to tam chyba wpakować. A poza tym, może ten dodatek to nie, bo on tylko zawiera dodatkowe klasy, więc tego można grać i tak tylko w maksymalnie 4 osoby, ale dołóżmy ten dodatek plus jeszcze tamte dwa dodatki, to to jest granie na cały dzień. Ta gra jest naprawdę długa. Dołóżmy jeszcze te bossy, wzbogaćmy to o tamten dodatek Darkroot Expansion, oczywiście podstawka stamtąd. No to jest zwykła gra, opiewa w jakieś 3, 4 do nawet 5 godzin. Raz nawet się zdarzyło, że z kumplem graliśmy 7 godzin. 7 godzin, seryjnie. Nocował u mnie i graliśmy 7 godzin w tą grę. A tutaj kolejne wychodzi wam dodatki, kolejne dodatki, które wnoszą wam coś nowego, wnoszą wam mimika nowego. Jeżeli gra się wam powiedzie, będzie dobrze się wam grało, no to będzie tak kolejne, nie wiem, to będzie pół dnia będzie się grało, z 8 godzin gdzieś. Także ta gra jest bardzo czasochłonna i wielu recenzentów odpadało przez właśnie czas tej gry.
Ale to już wspominałem o czasie gry, o trudności gry, jak przenieść trudność manualną z pada na planszówkę, gdzie rzuca się tak naprawdę kośćmi. Jak przenieść tamtą trudność w tą trudność. Ale o tym już wspominałem, także zapraszam do tamtego filmika, w którym opowiadam o Dark Souls Expansion i o podstawce. Tam możecie się tego dowiedzieć, co ja mam na ten temat do powiedzenia. A tutaj, jak widzę, już się rozgadałem. Ale jestem zaaferowany tym, co tu się znajduje. Jestem bardzo zaaferowany i będzie cięte będzie, kurde, już na ten weekend cięte będzie. Muszę złapać kumpli i będzie cięte. Bez alkoholu, żebyśmy dłużej cieszyli się tą grą. <laughs> Niedługo recenzję tych dwóch zestawów. Dzięki, hej.